1,5 miliona. Tylu Polaków mieszkało w przedwojennych Niemczech. Szczególnym dla nich wydarzeniem było uchwalenie 5 prawd Polaków na pierwszym Kongresie Polaków w Niemczech. We Wrocławiu uczczono 82. rocznicę tego wydarzenia. Relacja Justyny Butryn.
16. ogólnopolską edycję spotkań spod znaku Rodła rozpoczęto uroczystym apelem pamięci przy kościele Świętego Marcina. W ten sposób uczczono rocznicę pierwszego Kongresu Polaków, który odbył się 6 marca 1938 roku w Berlinie. W wydarzeniu wzięło wówczas udział 5000 przedstawicieli polskiej ludności. Ogłoszono też 5 prawd Polaków spod znaku Rodła.
Skupiały w sobie doświadczenia kilku pokoleń Polaków żyjących jako mniejszość, żyjących na niemieckiej ziemi.
Kongres był największą w historii manifestacją narodową Polaków w Niemczech w tamtym czasie.
82. rocznica Kongresu Berlińskiego, 82. rocznica ogłoszenia pięciu prawd Polaków spod znaku Rodła. Wielkie święto współczesnych młodych, ale nie tylko patriotów. Dzisiaj pierwsza prawda, jesteśmy Polakami, jest takim wiodącym zdaniem, wiodącym mottem.
Dzisiaj pamiętaliśmy o tych, którzy zakładali Związek Polaków w Niemczech. No bardzo ważna organizacja w historii Polski, szczególnie dla Polaków pod zaborem pruskim.
Młodzi ludzie nie zawiedli, do Wrocławia przybyli z najdalszych zakątków kraju.
Ojczyzna to jest tak naprawdę matka nasza, o którą trzeba dbać, nie można mówić źle o niej. No to jest taki dom.
Igor na dzisiejsze obchody przyjechał z Wielkopolski. Jak mówi, historia dla harcerzy jest niezwykle cenna.
Jak widać tutaj na lilijce, którą mamy, który ma każdy harcerz z Hufca Złotów, do którego przynależymy, jest właśnie znak rodła na tle lilijki.
Znak Rodła przedstawia bieg rzeki Wisły wraz z zaznaczonym Krakowem. Główne przesłanie płynące z dzisiejszej uroczystości to jedność.
Przede wszystkim, żeby ludzie się szanowali i pamiętali o tych, co byli i byli, jak to się mówi, życzliwi dla tych, co są tu i teraz.
Uroczystość uświetniła degustacja 100-kilogramowego tortu z wizerunkami prawd Polaków spod znaku Rodła i występy gości. Wrocław, Justyna Butryn.